Elo, z tej strony Miłosz, jeden z członków wybuchowej ekipy. Cieszę się, że kliknąłeś w ten filmik. Mam nadzieję, że wejdziesz jeszcze na kanał i zasubujesz go, bo niedługo czekają niezłe atrakcje. Unboxing przedstawi wam Seba, jeden z członków mojej
Strony Pirebe, członek wybuchowej ekipy. W dzisiejszym odcinku będziemy robili unboxing paczki z pirotechniką, którą zakupiłem w sklepie Piro Polska za 230 zł z przesyłką. Serdecznie polecam ten sklep, mają dużo ciekawych i tanich produktów. Zakupiłem pirotechnikę głównie do testów, wiele różnych petard, kilka karabinków, pirobajery i jedną wyrzutnię, którą będę rozbierał w kolejnym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Na samym początku mamy rakietki 10 sztuk. Następnie mamy petardy Grom 2, 36 sztuk od Triplexa. Następnie mamy 4 wulkany od Jorge. Karabinek 100 strzałów również od Jorge. Następnie świeca dymna niebieska. Petardy TB5 od Funke. Karabinek 40 strzałów. Jedna paczka petard Explosive 2. Następnie mamy dwie paczki stroboskopów, każda po 10 sztuk. Wyrzutnia Makrokosmos 3. 10 strzałów. Następnie mamy dwie paczki petard PS5 od Funke. Paczka Super Cracker od Triplexa. Petardy Bomb czerwone od Klaska. Paczka Scream 3S od Funke. Dwie paczki bączków. Następnie mamy petardy Signalus 3.0 od Dextrema. Petardki Nitrate 2, również od Dextrema. Petardki C4 od Pyromaxa. Następnie mamy emitery dźwięku Exploder 4 od Tropika. A na samym końcu mamy petardki Doom Boom od Klaska.